Jezus pokonał śmierć. Wszystko to dzięki miłości tak wielkiej i nadziei tak nieskończonej, która podnosi nas z codziennego bólu i cierpienia.
Jezus umarł za mnie i za ciebie, aby nauczyć nas kochać. Bo miłość to klucz do naszych serc.
Nadszedł ten wspaniały czas, gdy możemy zaśpiewać Alleluja, co oznacza wychwalajmy radośnie Boga. Dlatego zespół Żar Miłości
Oraz Państwowa Szkoła Muzyczna w Żarach
serdecznie zapraszają już w najbliższą niedzielę Miłosierdzia Bożego na piętnastą w godzinę łaski do kościoła Matki Bożej Szkaplerznej w Żarskich Kunicach na wielkanocny koncert uwielbienia. Tydzień później zagramy również w parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa w Żarach.
Po koncercie możecie nabyć od nas słodką cegiełkę, wspomagając w ten sposób działanie naszego zespołu.
Żyj i raduj się, bo jesteś dla Niego tak ważny, że gotów był za Ciebie oddać swoje życie.
Razem wznieśmy Alleluja!
Razem wznieśmy Alleluja!